Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Wasz katecheta Maciej Stefaniak. Pomódlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękuję Ci za klasę piątą, za klasę szóstą A i szóstą B, za klasę siódmą i klasę ósmą. Dziękuję Ci za moich uczniów. Proszę Cię, abyś posyłał teraz do nich na czas, kiedy będą słuchać tej katechezy i na czas siedzenia w domu swojego Świętego Ducha, Ducha Pocieszyciela, Ducha Prawdy. Jezu, oni są umiłowanymi Twoimi dziećmi. Proszę Cię, abyś miał nad nimi opiekę, aby niczego się nie obawiali i abyśmy szybko mogli spotkać się w rzeczywistości szkoły na lekcjach. Dziękuję Ci za każdego mojego ucznia. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Słuchajcie, siedzę właśnie w budynku szkoły. Jest godzina dziewiąta dwadzieścia. Nagrywam ten krótki filmik, właściwie nagrywam ten dźwięk po to, abyście mogli do niego wrócić. Umówmy się, że obecnością na lekcji jest pozostawienie pod linkiem na YouTubie łapki albo jakiegoś komentarza. I to będzie podstawa dla mnie do tego, aby zaliczyć Wam udział w dzisiejszej lekcji, ok? Dobra, a teraz przejdźmy do sedna. Wyciągnijcie sobie zeszyty i w zeszycie zapiszcie temat. Kościół w czasach epidemii. Brzmi ciekawie, co? Kochani, telewizje prześcigają się w gonieniu sensacji. Świat słyszy o nowych zagrożeniach, ludzie drżą z przerażenia, upadają firmy, specjaliści mówią o nadchodzącym krachu na giełdach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy społeczeństwem informacyjnym. Kochamy informacje, uwielbiamy oglądać telewizję nadające dwadzieścia cztery godziny na dobę. Śledzimy z wypiekami na twarzy każdy szczegół, liczymy ilość zarażonych ludzi. Niektórzy <laughs> twierdzą, nadciąga koniec świata.
Podobne newsy w związku z nową sytuacją zaczynają krążyć także wokół Kościoła. Zauważyliście, bo ciężko było nie zauważyć w gruncie rzeczy, że od przeszło dwóch tygodni w związku z koronawirusem ilość wiernych na mszy świętej została mocno ograniczona. Najpierw było to do pięćdziesięciu osób, a teraz od dwudziestego piątego marca do zaledwie pięciu osób podczas jednej liturgii. I tutaj również słychać głosy paniki. Kościół został zamknięty, Kościół przestanie wkrótce istnieć. Drogie żuczki, szakiry, kryśki i bibery. Nic podobnego. Już niebawem spotkamy się w szkole. Nie umiem ci dzisiaj powiedzieć, czy za dzień, czy za miesiąc, ale pewne jest jedno. Panika prowadzi donikąd. So, keep calm and carry on. Zachowaj spokój i rób swoje, jak mawia hasło z plakatu z, z czasów drugiej wojny światowej, angielskiego pra- plakatu propagandowego. Uśmiechaj się ile wlezie, jedz żelki, nutellę, graj na komputerze, a przede wszystkim odrabiaj lekcje i ucz się, a w chwilach smutku pisz do swoich nauczycieli. Oni cały czas o tobie myślą. Wróćmy jednak do tematu. Czy aż taka tragedia czeka Kościół? W ogóle czy on rzeczywiście przestał bądź przestanie istnieć? No nie. Odpowiedź brzmi tak jak słowa Jezusa w Ewangelii. Ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. I teraz, jeśli serio traktuję Ewangelię i wierzę Jezusowi w każde słowo, to mogę spać spokojnie. Jezus jest ze mną do końca świata. Czujecie to? Druga sprawa, i tu dotykamy sedna dzisiejszej lekcji. Czym jest Kościół? Proszę, abyś zapisał jako notatkę z dzisiejszej lekcji ten slajd, który ci się dzisiaj wyświetla. W Ewangelii Mateusza można przeczytać takie oto zdanie. Gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. Czy teraz rozumiesz? Kościół jest tam, gdzie ludzie zbierają się w imię Jezusa. Greckie słowo eklezja, od którego pochodzi słowo Kościół, znaczy tyle co zwołanie. Tym, który woła, jest Jezus, a tymi, którzy się schodzą, są ludzie, którzy ufają Jezusowi. Zatem, jeśli w swoim domu spotykasz się w imię Jezusa, to tworzysz Kościół. Fajnie wygląda to w języku polskim. Kościół pisany z małej litery oznacza budynek, a Kościół pisany wielką literą oznacza wspólnotę ludzi wierzących w Jezusa. A zatem zamknięcie Kościoła, rozumianego jako budynek, nie zamyka Kościoła, którym jesteśmy my, ludzie wierzący w Jezusa.
Abyśmy mogli tworzyć Kościół rozumiany jako lud Boży, i tu koronawirus nie ma już nic do rzeczy, warto zwrócić uwagę na to, że Kościół zaczyna się w moim domu, że mogę w mojej małej chałupce, w moim M cztery czy w moim domku tworzyć Kościół i czekać, aż otworzą budynek kościoła. Jak to zrobić? O tym w następnej lekcji. Podsumujmy, bo to ważne. Kościół to ludzie, którzy spotykają się wokół Jezusa w budynku o tej samej nazwie. Zamknięcie tego budynku nie oznacza, że Kościół przestał istnieć. Kościół to ludzie zwołani przez Jezusa. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się cieplutko i nie zapominajcie o Jezusie, bo On nigdy o was nie zapomni.